Kiedy boli cię ząb, pierwsza rzecz, która przychodzi ci do głowy, to próchnica, prawda? Ale nie zawsze to jest przyczyną. Kiedy dentysta mówi nie ma próchnicy, wielu jest zdziwionych i pyta, jeśli nie próchnica, to co? Dziś dowiemy się, dlaczego możesz odczuwać ból zęba, nawet jeśli nie masz próchnicy, i jakie inne przyczyny mogą powodować ten ból. Wielu dziwi się, gdy dowiaduje się, że ząb może boleć bez próchnicy. Istnieje jednak wiele przyczyn bólu zębów, nawet jeśli nie ma widocznej próchnicy. Najczęstszą przyczyną jest nadwrażliwość. Czasami odczuwasz ostry ból zęba, gdy jesz coś zimnego, gorącego, słodkiego lub kwaśnego. Dzieje się tak, gdy warstwa szkliwa, która chroni ząb, ulega erozji lub gdy dziąsła się cofają, odsłaniając warstwę zębiny, która jest wrażliwą częścią zęba. Ponieważ zębina jest bardzo wrażliwą częścią zęba, wszystko, co ją dotknie, może łatwo spowodować ból, gdy jest odsłonięta. Choroby dziąseł, takie jak zapalenie dziąseł lub zapalenie przyzębia, mogą również powodować stan zapalny i dyskomfort. Czasami wydaje się, że ból pochodzi z zęba, ale w rzeczywistości jest związany z dziąsłami lub kością, która wspiera ząb. Inne przyczyny mogą obejmować uraz zęba, małe, niewidoczne pęknięcie lub zgrzytanie zębami. Te rzeczy mogą powodować małe pęknięcia lub podrażnienie nerwu zęba, co może prowadzić do bólu nawet bez próchnicy. Dlatego bardzo ważne jest, aby udać się do dentysty, jeśli ból się utrzymuje. Po ustaleniu prawdziwej przyczyny bólu można zastosować odpowiednie leczenie, ból zniknie, a zdrowie jamy ustnej pozostanie zawsze dobre. Nie każdy ból zęba to próchnica, ale jeśli masz jakiekolwiek problemy, musisz skontaktować się ze specjalistą. W gabinecie dentystycznym Alex usiadł przed doktorem Uśmiechem i powiedział mu, że odczuwa ostry ból, gdy je lody, ale nie ma widocznej próchnicy. Alex był zaniepokojony, ponieważ nigdy wcześniej nie miał takiego problemu i obawiał się, że to coś poważnego. Doktor Uśmiech słuchał go z uwagą, uśmiechnął się i zapewnił, że to powszechne zmartwienie wśród pacjentów. Doktor Uśmiech. Alex, to może być nadwrażliwość zębów. Wiele osób ma ten sam problem, zwłaszcza gdy jedzą coś zimnego, gorącego lub słodkiego. Nie martw się, to nie znaczy, że masz próchnicę. Kiedy warstwa szkliwa, która chroni powierzchnię zęba, ulega erozji z powodu nadmiernego szczotkowania, spożywania dużej ilości kwaśnych pokarmów, po prostu z powodu starzenia się lub gdy dziąsła się cofają, warstwa zębiny może zostać odsłonięta.
Ta wewnętrzna część zęba jest bardzo wrażliwa, a zimne rzeczy mogą bezpośrednio dotrzeć do nerwu i spowodować ten ostry ból. Ból nie zawsze jest spowodowany próchnicą czy ubytkiem. Czasami naturalna bariera zęba słabnie, a wrażliwe części zostają odsłonięte. Dlatego bardzo ważne jest, aby chronić szkliwo i dziąsła, aby uniknąć nadwrażliwości zębów i zachować zdrowy uśmiech. Doktor Uśmiech, zaufany dentysta z kreskówki, zaleca stosowanie pasty do zębów dla wrażliwych zębów. Ten rodzaj pasty chroni szkliwo i zmniejsza dyskomfort podczas jedzenia i picia. Jeśli twoje zęby reagują na zimne lub gorące rzeczy, ważne jest, aby wybrać odpowiednią pastę. Ponadto unikaj bardzo zimnych lub bardzo gorących potraw i napojów. Nagłe zmiany temperatury mogą sprawić, że twoje zęby będą bardziej wrażliwe i spowodują niepotrzebny ból. Staraj się jeść i pić rzeczy o temperaturze pokojowej w miarę możliwości. I bądź ostrożny, gdy jesz bardzo zimne lub bardzo gorące potrawy. Doktor Uśmiech zaleca również dbanie o higienę jamy ustnej. Używaj nici dentystycznej do czyszczenia przestrzeni międzyzębowych i wybierz miękką szczoteczkę do zębów, aby nie uszkodzić szkliwa i dziąseł. Szczotkuj zęby 2 razy dziennie i nie zapomnij wyczyścić języka, aby pozbyć się bakterii. I nie zapominaj o znaczeniu regularnych wizyt u dentysty i profesjonalnego czyszczenia zębów. Te badania pomagają usunąć kamień nazębny i szybko zidentyfikować problemy, dzięki czemu możesz zachować zdrowy i promienny uśmiech. Doktor Uśmiech. Zwłaszcza jeśli zgrzytasz zębami w nocy, szkliwo może się zużywać i powodować nadwrażliwość i ból. W takich przypadkach idealnym rozwiązaniem jest szyna nocna na zęby. Pomaga ona zmniejszyć nacisk na zęby i zapobiec dalszym uszkodzeniom podczas snu. Doktor Uśmiech. Jeśli zostałeś uderzony w usta lub uważasz, że masz pęknięcie w zębie, nie zostawiaj tego bez leczenia. Idź do dentysty jak najszybciej, aby uniknąć stanów zapalnych lub większych problemów. Pamiętaj, ból zęba to sygnał ostrzegawczy z twojego ciała. Nie ignoruj go. Wczesne, profesjonalne leczenie ma ogromny wpływ na zdrowie twojej jamy ustnej i codzienny komfort. Ból zęba, czy to z próchnicą, czy bez, zawsze musi być zbadany przez specjalistę dentystę. Dentysta ustali prawdziwą przyczynę i zapewni odpowiednie leczenie, zanim pojawią się większe problemy. Regularne badania i profesjonalne czyszczenie zębów są niezbędne do utrzymania zdrowia jamy ustnej i szybkiego wykrywania problemów. Nie ignoruj bólu. Twój dentysta to twój najlepszy przyjaciel, jeśli chodzi o zdrowy i bezbolesny uśmiech.